Czytanie z drugiej księgi Samuela. Gdy król Dawid zamieszkał w swoim domu, a Pan poskromił dookoła wszystkich jego wrogów, rzekł król do proroka Natana: Spójrz, ja mieszkam w pałacu cedrowym, a Arka Boża mieszka w namiocie. Natan powiedział do króla: Uczyń wszystko, co zamierzasz w sercu, gdyż Pan jest z tobą. Lecz tej samej nocy Pan skierował do Natana następujące słowa: Idź i powiedz mojemu słudze Dawidowi. To mówi Pan: Czy ty zbudujesz mi dom na mieszkanie? Zabrałem cię z pastwiska spośród owiec, abyś był władcą nad ludem moim, nad Izraelem. I byłem z tobą wszędzie, dokąd się udałeś. Wytraciłem przed tobą wszystkich twoich nieprzyjaciół. Dam ci w sławę największych ludzi na ziemi. Wyznaczę miejsce mojemu ludowi Izraelowi i osadzę go tam i będzie mieszkał na swoim miejscu, a nie poruszy się więcej i ludzie nikczemni nie będą go już uciskać jak dawniej. Od czasu, kiedy ustanowiłem sędziów nad ludem moim izraelskim, obdarzyłem cię pokojem ze wszystkimi wrogami. Tobie też Pan zapowiedział, że sam Pan dom ci zbuduje. Kiedy wypełnią się twoje dni i spoczniesz obok swych przodków, wtedy wzbudzę po tobie potomka twojego, który wyjdzie z twoich wnętrzności, i utwierdzę jego królestwo. Ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Przede mną dom twój i twoje królestwo będzie trwać na wieki. Twój tron będzie utwierdzony na wieki. Oto słowo Boże. Na wieki będę sławił łaski Pana.
Na wieki będę sławił łaski Pana.
O łaskach Pana będę śpiewał na wieki, Twą wierność będę głosił moimi ustami przez wszystkie pokolenia. Albowiem powiedziałeś, na wieki ugruntowana jest łaska. Utrwaliłeś swą wierność w niebiosach.
Na wieki będę Sławił łaski Pana.
Czytanie z listu świętego Pawła, apostoła do Rzymian. Bracia, temu, który ma moc utwierdzić was zgodnie z Ewangelią i moim głoszeniem Jezusa Chrystusa, zgodnie z objawioną tajemnicą dla dawnych wieków ukrytą, teraz jednak ujawnioną, a przez pisma prorockie na rozkaz odwiecznego Boga wszystkim narodom obwieszczoną dla skłonienia ich do posłuszeństwa wierze. Bogu, który jedynie jest mądry, przez Jezusa Chrystusa niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Oto Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swojej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani bracia i siostry, Księga Samuela ukazuje nam Dawida, który buduje królestwo i chce, by w tym królestwie należne miejsce było dla Boga, by Jego słowo mogło zamieszkać nie pod namiotem, ale we wspaniałej świątyni. I nie chodziło tylko o zewnętrzny przybytek, ale o to, by prawo Boże zamieszkało w ludzie całym. Rzeczywiście Królestwo Izraela było królestwem, gdzie Bóg ma swoje miejsce. Powiemy w życiu publicznym, społecznym, by całe społeczeństwo cieszyło się sprawiedliwością, a jednocześnie mężne wewnętrznie było w stanie odpierać ataki z zewnątrz. To jest pragnienie Dawida i Bóg obiecuje, choć mówi powoli. Nie ty zbudujesz mi świątynię, zbuduje ci ją twój syn. I wiemy, są tu te dwa wymiary. Pierwszy wymiar to jest Salomon, ten syn biologiczny, który budował fizycznie świątynię, a ten dalszy wymiar to zwiastowanie już, że za 1000 lat Syn Boży zbuduje prawdziwą świątynię. To jest pierwsze czytanie. Ewangelia mówi z kolei o tym, jak Bóg posyła swego posłańca. Anioł to posłaniec. Może być, powiemy, nadzwyczajny posłaniec, a może być posłańcem drugi człowiek, który z natchnienia jakiegoś idzie z dobrą nowiną. Bóg chce wejść w życie Maryi i Józefa. Narzeczeni po zaręczynach, powiemy, mają swoje plany życiowe, pewnie bardzo spokojne plany, bo Józef był rzemieślnikiem. I oto Bóg puka do serca Maryi i mówi: czy chcesz przyjąć mój plan, Boży plan? Wiemy, to było trudne i dla Maryi, i później dla Józefa. Bardzo trudne to było, ale przyjęli Boży plan do swego życia. Przyjęli samego Boga. Maryja przyjmuje Boga pod swoje serce. Przyjąć Boga do swojej rodziny. Święty Jan Paweł II Gdy rozpoczynał swój pontyfikat, to pamiętamy dobrze te jego słowa, byśmy otworzyli nasze serca, by otworzyć serca, otworzyć drzwi także systemów społecznych, politycznych, kultury, by wszelkie drzwi otworzyć, by Jezus mógł tam wejść, zagościć, bo On chce zbawiać, chce realizować swój Boży, dobry plan dla człowieka. To jest ta propozycja, którą Bóg kieruje także do mnie i do ciebie przez dzisiejszą Ewangelię. Obietnica, nadzieja. I święty Paweł dopowie jeszcze do Rzymian. Tym, którzy przyjmą Jezusa, doświadczą Jego mocy. Bracia, temu, który ma moc utwierdzić was zgodnie z Ewangelią i moim głoszeniem Jezusa Chrystusa. On ma moc przemienić życie osobiste, życie każdej wspólnoty. Od tej najmniejszej wspólnoty, którą jest rodzina, poprzez tą szerszą wspólnotę naszych przyjaciół, z którymi się spotykamy na co dzień, z którymi mamy różne wspólne sprawy, i radosne, i trudne, poprzez wspólnotę całej wsi, sołectwa, czy całej dzielnicy miasta, czy wreszcie poprzez wspólnotę całego narodu i międzynarodową wspólnotę. I to rzeczywiście się dokonuje. Rodziny, które są naturalną kolebką życia od tysięcy lat. Ludzie gromadzą się w rodziny, by przekazywać życie. I oto może rodzina, mogą narzeczeni przyjąć Chrystusa i budować trwałą miłość aż do grobowej deski. To jest coś wyjątkowego. Życie rodzinne, w którym przyjęliśmy tak naprawdę na serio Jezusa z Jego Ewangelią, z Jego mocą, z Jego miłosierdziem, które się przejawia przy odpuszczaniu grzechów, przy wzajemnym przebaczaniu sobie. To jest zupełnie inne życie. I wielu z nas doświadczyło życia w takiej świętej rodzinie i jest za to bardzo wdzięczny swoim rodzicom, że oni taką kolebkę stworzyli dla mojego życia. Choć wiemy, że z drugiej strony instytucja rodziny jest niszczona. No, w naszej polskiej rzeczywistości od 1000 lat coraz więcej rodzin zapraszało Jezusa, stało się to jakąś taką normą życiową, społeczną, a od rewolucji francuskiej, która z wojskami Napoleona przeszła przez Polskę, zaprowadzono pierwszy rozkład, równając związki cywilne z sakramentem małżeństwa.
I bardzo wielu już w to uwierzyło, tak się przyzwyczailiśmy i już nawet wielu nie zważa, jak wielką to jest krzywdą dla dzieci, jak wielkim bólem, cierpieniem dla dzieci jest taka zmiana ról w małżeństwie. A dzisiaj to idzie dalej po tą ową już symboliczną, powiemy, tęczową rewolucję, gdzie wszelkie związki mają być zrównane, gdzie instytucja małżeństwa przestaje w ogóle istnieć. To jest jedno zmaganie. Drugim tym zakresem, gdzie Chrystus chce wejść, to są moi koledzy, koleżanki. To bardzo ważne jest już dla dzieci, dla młodzieży, to i dla starszych, szczególnie to na wsi, przez całe pokolenia doświadczali nasi ojcowie, gdy trzeba było sobie wzajemnie pomagać i te sąsiedzkie relacje były bardzo bliskie, bardzo konkretne. I można również w tą grupę przyjaciół szukać takich przyjaciół, mieć takich bliskich przyjaciół, z którymi razem przyjmuje się Jezusa, On jest kimś ważnym. Mam przyjaciół, dla których wiara jest czymś bardzo ważnym. Taki przyjaciel sprawdzony to jest wielki skarb. Grono takich przyjaciół daje wielką moc człowiekowi w tym trudnym życiu. I znowuż dzisiaj widzimy, jest to atakowane szczególnie mocno dla dzieci, młodzieży przez tą wielką pokusę internetowych przyjaciół. To jest może raczej rozpaczliwy krzyk dziecka, młodzieży, który nie ma bliskich kolegów, koleżanek, krzyk samotności. Ja chcę mieć chociaż przez internet przyjaciół. Ale teraz doświadczyła młodzież i dzieci, jak nie ma szkoły, jakim to jest bólem. To nie zastąpi realnej przyjaźni. A w tej realnej przyjaźni dziecięcej, młodzieńczej może być taka przyjaźń, gdzie Pan Jezus jest ważny. I takie przyjaźnie szczególnie mocno są zawiązywane na różnych formach rekolekcji, gdzie przyjmujemy jako koledzy, koleżanki Jezusa do naszego życia przyjacielskiego. Razem się bawimy, razem przeżywamy różne trudności. To jest drugi krąg. Później szerszym kręgiem jest, powiemy, wioska, sołectwo. Akurat nasza parafia jest taką typową parafią jednowioskową przez setki, setki lat. Dopiero w XIX wieku dwa majątki się usamodzielniły, tworząc sołectwo Wymysłowo i Dębiny. Ale jedna wioska w miastach, powiemy jedna dzielnica, gdzie ludzie razem mieszkają. Ta społeczność lokalna. Te społeczności są wszędzie. Ale można w tą społeczność zaprosić Jezusa.
I zobaczcie, co się wówczas dzieje. Społeczność, która zaprosiła Jezusa, raz na tydzień spotyka się razem na modlitwie. Razem się modli, razem przeżywa rekolekcje, uczy się wzajemnie sobie przebaczać. Jakże to jest inne życie. Społeczności, która tworzy, mówimy, parafię. Tworzy taką wspólnotę, w której sprawowana jest Eucharystia, czyli Bóg przychodzi do nas bardzo realnie ze swoim słowem, ze swoim ciałem, nas posila, umacnia. I tego potem doświadczamy. To jeszcze dzisiaj tego doświadczamy w naszej parafii. Gdy przyjdzie jakaś tragedia rodzinna, to odruch mówi, ja muszę nieść pomoc, bo on jest mi bliski. Mój sąsiad nie jest kimś anonimowym. Tam, gdzie są pogańskie, wielkomiejskie nieraz osiedla, sąsiad o sąsiedzie nic nie wie, nie spotykają się, nie ma wspólnej modlitwy, to tam zupełnie inaczej wyglądają te relacje sąsiedzkie. I wreszcie później taką wielką wspólnotą jest naród. I od 2000 lat na naszej europejskiej ziemi historia pokazuje, jak różne ludy wędrujące, zagubione, przyjmując Chrystusa, stawały się narodami. Tak jak Izraelici w niewoli egipskiej z mentalnością niewolników, przy wyjściu z niewoli stali się narodem, który miał swoją tożsamość, godność, miał swoje wartości. I tworzą się narody chrześcijańskie. I w tych narodach inaczej wygląda życie. Może z naszej historii polskiej taki mamy wspaniały przykład w pierwszej Rzeczpospolitej Jagiellonów. Kiedy się okazało, że przyjmując Chrystusa, jesteśmy w stanie budować jedność z różnymi narodami. Polacy, Litwini, Rusini, Ukraińcy, przecież zupełnie różne mentalności, różne narody. I jeszcze więcej, w tej rzeczywistości potrafili się odnaleźć ci, którzy byli wyganiani z innych krajów, jak Żydzi z Francji przegonieni, Husyci z Czech przegonieni. Mogli tu czuć się dobrze, bo była to społeczność, która przyjęła Jezusa w życiu społecznym, publicznym. A później krok dalszy w Europa doświadczyła, gdy było pragnienie budowania wspólnoty międzynarodowej. W naszej historii taki epizod mamy, bardzo znamienny. Rok tysięczny, cesarz Otton w pielgrzymce pokutnej na boso przychodzi do grobu świętego Wojciecha.
Bolesław Chrobry wyprawia mu ucztę wspaniałą i na tej uczcie cesarz Otton zdejmuje swoją koronę, nakłada na głowę Chrobrego. Taka była jego myśl. Stworzyć wspólnotę równych narodów w Europie. I ten kierunek, wiemy, co jakiś czas się odzywał w ostatnich latach po II wojnie światowej, po tej wielkiej hekatombie. Kilku przywódców, bardzo głęboko wierzących, zaczęło budować wspólnotę, którą nazwano później Unią Europejską. Wspólnotę równych narodów, które przestają z sobą prowadzić wojny, a na trudne tematy dyskutują, może się i kłócą, ale bez oręża. To jest coś niebywałego, coś, czego doświadczamy, że całe pokolenia nie przeżyły wojny w naszym ojczyźnie. A z drugiej strony widzimy, jak się wyrzuca Boga, to wszystko się rujnuje. I dzisiaj wiele problemów stąd wynika, że Parlament Unii Europejskiej wyrzucił Boga z konstytucji, że Boga nie ma. I naraz zaczyna to się wszystko sypać. Naraz zamiast wspólnoty egoizmy narodowe się odzywają i się to wszystko trzeszczy i pęka. I to musi iść na upadek. Więc to jest ta dobra nowina, zaproszenie. Bóg posyła swego anioła i mówi: przyjmij Syna Bożego. Nie musisz przyjąć, nie z mocą, ale przyjmij. Bo to jest naprawdę dobra nowina. On da wam moc. I teraz te nasze rozważania trzeba przełożyć na język bardzo osobisty. Czy ja chcę Go przyjąć jeszcze głębiej? Czy moja rodzina, my chcemy Go przyjąć głęboko? I tego zresztą doświadczamy i czujemy, że jeśli tak się dobrze przygotujemy do Bożego Narodzenia, to zwłaszcza przy wieczerzy wigilijnej, przy pasterce, doświadczamy, że On buduje przedziwną jedność w naszych rodzinach. On przemienia. Nieraz czyni pojednanie tam, gdzie wydawałoby się ono było niemożliwe. On daje nadzieję, pozwala nie załamać się. Dzisiaj to jest wielki problem przy tej pandemii, tych ograniczeniach. Wzrasta liczba osób, które mają wielkie kryzysy, aż po samobójstwa. Nie potrafią sobie poradzić, bo są strasznie samotni. A On nas jednoczy. Ale jednocześnie wiemy dobrze, że gdy Pan Jezus wchodzi w życie Maryi i Józefa, to On, powiemy, ich życie, takie plany ludzkie, poprzewracał do góry nogami.
Oni tak sobie zupełnie nie wyobrażali. Mieli spokojne plany żyć w Nazarecie. On jako rzemieślnik, Maryja przy boku męża, wychować dzieci, a tu naraz Betlejem, potem wygnanie do Egiptu, ucieczka. Zupełnie inne życie. I jest coś takiego jak taki lęk przed przyjęciem Jezusa. Ja się mogę tak po ludzku lękać, otworzyć całkowicie na Jezusa, bo On może poprzemieniać moje plany, moje marzenia. Ale przygotowujemy się, by zaufać, by powiedzieć, choćbym tego nie rozumiał, Panie, ale jak Maryja chcę Ci powiedzieć, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa, bo Twój plan, Twoja obecność, choćby dla mnie dzisiaj niezrozumiała, ufam, że jest dla mnie, dla naszej rodziny najlepsza. Dlatego się przygotowujemy, przeżywamy spowiedź świętą w tym okresie, żeby rzeczywiście te święta Bożego Narodzenia były takim wyjątkowym czasem, takiego przyjęcia, jakby to było pierwszy raz w życiu, bo tak już jest, że w liturgii to nie jest to samo Boże Narodzenie, które było w zeszłym roku. A dodatkowa atmosfera, klimat pandemii jeszcze też wzbogaca, że to nie jest to samo. Że za każdym razem może to być tak jakby zupełnie pierwszy raz. I mogą być takie zakamarki mego życia, których ja do tej pory nie otworzyłem Jezusowi. Tam Go nie zaprosiłem. I tak przeżywajmy Boże Narodzenie, wzajemnie się wspierajmy, żebyśmy doświadczyli, jak dobrze żyć w mocy Ducha Świętego, który czyni rzeczy po ludzku niemożliwe, że one się dokonują. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Amen.